Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z fajną aplikacją na telefon do ściągnięcia za darmo ze sklepu Play. To jest hebrajskie wydanie Biblii. Chciałabym przybliżyć Wam dzisiaj fragment dotyczący dziesięciu przykazań Bożych, to co spisał Bóg i nakazał nam wszystkim wypełniać. Jest to Księga Powtórzonego Prawa, rozdział piąty. Jest to Biblia w języku hebrajskim. Jak widzicie, po prawej stronie jest język hebrajski, po lewej jest tłumaczenie polskie, aczkolwiek na pewno nie jest tak dokładne, jak powinno być, ale chodzi o to, żebyście zrozumieli kontekst zdania oraz zrozumieli, że dziesięć przykazań Bożych zostało zmienione. Jest również podane o tym, jak bardzo ważne jest, by święcić dzień Sabbath Day, czyli sobotni. I przeczytajcie sobie razem ze mną, ściągnijcie sobie tą aplikację za darmo, możecie sprawdzić sami. Tak właśnie mówię do tych ludzi, którzy lubią szukać prawdy. Nie zawsze ona jest podana, dużo rzeczy jest nam wmówione, dlatego bardzo ważne jest, by czytać stare wydania biblijne, jak najbardziej zbliżone do języka hebrajskiego. I stąd właśnie znalazłam tą aplikację języka hebrajskiego. Jest to jedynie Stary Testament, tak zwana Tora. Możecie sobie zobaczyć, w dzisiejszych czasach w Izraelu również e, oni obchodzą tam Sabbath Day w piątek wieczór. Zaczyna się od piątku wieczora, od godziny mniej więcej szóstej, siódmej, tak przypuszczam, dokładnie nie jestem pewna, ale wiem, że na pewno to jest piątek wieczór do soboty wieczór. To jest dzień święty, który Pan Bóg nakazał święcić. Przeczytajmy sobie wspólnie Księga Powtórzonego Prawa, rozdział piąty. I zawołał Mojżesz cały Izrael i rzekł do nich: słuchaj Izraelu, ustaw i praw, które wypowiadam w uszy wasze dzisiaj, a nauczcie się ich, a starajcie się je spełniać. Więc tutaj w tym fragmencie widzimy, jak Bóg podkreśla, że mamy się ich nauczyć i je wypełniać, więc nie wiem, z jakiego powodu ludzie sobie zmieniają wszystko. Wystarczy, żeby szukać prawdy, wystarczy odnosić się ciągle do Słowa Bożego. Zachęcam do czytania Biblii, zwłaszcza katolików. Miałam możliwość porozmawiania z kilkoma osobami i wielu, wiele osób potwierdziło, że ich wiara się właśnie kończy na tym, że chodzą tylko do kościoła, a Pisma Świętego dawno nie czytali. Więc zachęcam Was do tego, żebyście sobie zajrzeli i takie właśnie fragmenty możecie odnaleźć prawdę. Duch Święty Was zawsze może wzmocnić oraz przekazać Wam to, co powinniście zrozumieć. Więc taka mądrość też nie będzie pochodziła od człowieka.